W dzisiejszym odcinku <clears throat> pokażę Wam, jak zrobić ramkę, matrycę, taką ramkę, którą będzie można użyć do ściskania elementów, które będą tworzyć na przykład drzwiczki, bądź taką, jak to się nazywa, no, zasłona. Tutaj to się kapak nazywa w Bułgarii. Chodzi mianowicie o takie zasłony tutaj na okna. O okiennice, o dokładnie, o okiennice chodzi. To zobaczcie, takie okiennice sobie robię. <clears throat> One jeszcze nie są gotowe, jednak są już sklejone. Wystarczy teraz tylko zaszpachlować gdzieniegdzie i wyszlifować. I te okiennice będą zamontowane tutaj. Te okno było najmniejsze na tarasie. I tutaj mam dwa takie okna kolejne. I teraz problem pojawił się taki, że ściski mam jedynie tej długości. Ściski mam takiej długości, większych, dłuższych nie mam. I muszę coś wykombinować, żeby <clears throat> skleić następne ramki, następne okiennice. Ścisk tu od tego momentu nie mierzę, <clears throat> 45, 40 cm, czyli szerokość 40 cm. To szerokość maksymalna, którą ten ścisk może sobie złapać, a okiennice, widzicie, mają 48,5. Więc muszę wykombinować sobie taką ramkę, matrycę, tak? I za chwilę zobaczycie, jak ją zrobię, <clears throat> na jakiej zasadzie będzie to funkcjonować i czy się sprawdzi. To się okaże już wkrótce. A poza tym mogę tutaj dla zainteresowanych nadmienić, jak zrobić takie okiennice. <clears throat> Sprawa jest prosta. Mamy deskę, na przykład jak w tym przypadku 2 cm grubości. Długości to 90 około centymetrów, 48,5 szeroka okiennica. Robię w pusty, <clears throat> dutuję na równo. Proszę bardzo, ta strona już jest sklejona. Następnie deseczki wycięte ładnie, kąt 45 stopni. Wszystko tu jeszcze, zobaczcie, to źle stoi. To jest odwrotnie, tutaj dół jest, a tu góra. Więc to szybko zamienię. No tak powinno być fachowo. Coś mi gryzie w plecy. I teraz tak, dutujemy tutaj <clears throat> co ile sobie życzymy, tyle sobie tutaj wydutujemy. Ja tutaj 1,5 cm odstępy zrobiłem, tak jak w tamtych pierwszych okiennicach takich tutaj. Dla mnie to jest wystarczające. Jeszcze oczywiście muszę dociąć.
O, wpasowujemy sobie tu, żeby było na równo z tyłu i kleimy. Z poprzeczką oczywiście w środku. O, tak jak tutaj to widzimy. Jak to wszystko już ogarniemy, skleimy, to efekt końcowy właśnie mamy taki, jak tutaj widzicie. Na równo z tyłu i z przodu deseczki po skosie. Wszystko oczywiście tutaj trzeba zaszpachlować, połatać. Ja robię to prymitywnymi narzędziami typu duto, piła. Oczywiście zobaczcie, jak się sprawdza ten mój stelaż, który już występował w poprzednim odcinku. Bardzo dobrze się spisuje. Jestem z tego zadowolony, stelaża. Teraz mam tą ramę metalową, to jeszcze zrobię właśnie tą formę, matrycę do klejenia ramek. Teraz słuchajcie, dobra, najpierw pokażę Wam, jak zrobię całą konstrukcję, ramkę. Użyję takich łat. Łaty, dachowe łaty. One bodajże mają 4 na 3. Jakie macie, takie użycie. Im grubsze belki, tym lepiej. Bez przesady, żeby używać też z jakiejś, zobaczcie, 4 na 3 łata dachowa. Bez przesady, żeby używać jakiś, na przykład takich 6 na 8, to już jest przesada. Aczkolwiek, jak wiadomo, będzie to bardzo stabilne. A im stabilniejsze, tym lepsze. No najlepiej by było taką konstrukcję zrobić z kątowników jakichś metalowych, z jakiejś stali. Zespawać ładnie <clears throat> wszystko i to by było najlepsze, to by była najlepsza opcja, bo to już wtedy jest bardzo wytrzymałe i na lata. A tak z desek to wiecie, nawet w sumie to mi niepotrzebne tak na dłuższą metę, aby tylko to, co tutaj mam do zrobienia, to zrobię. No i później pewnie sobie zrobię takie matryce do klejenia z właśnie, co przed chwilą wspominałem, z elementów metalowych. No, także biorę się za robotę. Najpierw wytnę ramkę. 90 cm będzie. <clears throat> 90. Potrzebuję wyciąć elementy na konstrukcję tej matrycy na 90. Zobaczcie, tu dotąd będzie. Tu jeszcze przyjdzie belka, która będzie przytwierdzona na stałe, bardzo mocno wkrętami i klejem złapana i będzie ona tworzyć kąt prosty <clears throat> z jednej strony, a te dwie strony będą ruchome i będą ściskane tak do kąta prostego. I za chwilę zobaczycie, jak to wyszło.
A może jeszcze tutaj nadmienię, bo dawno nie wrzucałem tutaj moich update'ów, jeżeli chodzi o ten domek. No to jak sami widzicie, taras jest gotowy. Użyłem deski takie ozdobne. Bardzo dobrze się sprawują. Jeszcze tutaj muszę to wszystko oramkować. Elementy na oramkowanie pozyskuję właśnie poprzez przecięcie tych desek, które tworzą właśnie ten okap tutaj, tych okiennic. No, <clears throat> pod kątem 45 stopni obcinam i tworzę sobie takie listeweczki. O właśnie, to listeweczki. Zbieram sobie je tutaj, później to jeszcze sobie ładnie obrobię. I one będą użyte do ramkowania tamtych desek ozdobnych. Tak wyszło to w środku. Sufit jaki jest, taki jest. Prawdopodobnie użyję jeszcze tych desek lamperyjnych. Ładnie by to było. Wszystko zrobione. Ładnie wizualnie by to wszystko wyglądało. Aczkolwiek tu można płytę pilśniową nabić. Też oramkować, ewentualnie taką płytę po całości, nie uwzględniając tych belek. Fajnie jakby te belki były jednak uwzględnione. Ma to swój styl i klasę. I teraz tak, zobaczcie, takie chińskie ramki porobiłem. Tak samo tutaj muszę zrobić. To było pierwsze okno, które zrobiłem na szybkiego. Pierwsza ramka, czyli siateczka tutaj, komarnica tak zwana. Tu taki akcent orientalny użyłem. Będę to musiał jeszcze troszeczkę poprzerabiać, no ale... No i tak to wyszło. Zobaczcie, taka zaprawa. Ten baranek, tutaj rower <clears throat> wbił się pewnego dnia. Tu zobaczcie, watykański akcent. Łączenie tej droższej zaprawy z tańszą. 10-12 lwa worek kosztuje. Worek jeden starczył na pokrycie tej ściany i tej tutaj. Tu już użyłem zaprawy za 9 lwa, którą używałem do pokrycia ścian domku w tamtym roku. No i tu taki akcent, zobaczcie, to moim zdaniem fajne jest, o wiele lepsze. O wiele lepsze. Nawet można powiedzieć, że taka tapeta jest w Anglii. Widziałem, kiedyś nawet kupiłem, miałem taką tapetę właśnie o takim stylu. No i tutaj, jak sami widzicie, wyszło to tak. No i szafka na buty. Szafka na buty. Potrzeba <clears throat> jeszcze dorobić drzwiczki.
Więc ta matryca do klejenia ramek 90, zobaczcie, będzie miała matryca idealnie. Także matryca się też sprawdzi. To są chyba najdłuższe właśnie te drzwiczki 90 tam w tej szafce. I zaraz zobaczycie, jak to wyszło i czy się sprawdzi. No więc tak, mam tylko i wyłącznie 4 takie ściski. 400 na 120. Te są niebieskie mniejsze, 120 na 400, czyli to samo podobno. No może i tak, tylko że to są bardziej większe, masywniejsze. I tutaj na szerokość, i tutaj elementy ściskające tak samo są szerokie i masywne. Te są takie niezbyt ok. No dobra, ale się przyda takie coś. To będą właśnie ściski, które będą <clears throat> tą całą matrycę ściskać, tak? Czyli elementy klejone w niej będą zaciskać z tej strony i z tej. Tu by się jeszcze jeden taki ścisk przydał, kupię, dokupię, albo nawet dwa jeszcze dokupię. I z tej strony <clears throat> je, tu dam 4 i z tej strony dwa wystarczą, może 3. Dobra, nieistotne to jest, później się to wszystko okaże. Dobra, teraz tak, żeby nie kupywać dodatkowych jakichś tam elementów i ścisków, bo na przykład ścisk o długości 100 cm, setka, to koszt 30 euro co najmniej. I jakoś w tych czasach, sami wiecie jaka jest, więc lepiej sobie samemu coś zmontować niż przepłacać na chwilę. Zresztą każdy stolarz będzie wiedzieć, że ściski długie nie są <clears throat> do takich rzeczy, ponieważ one się strasznie gną i nigdy nie osiągniemy poprawnej na przykład struktury tej ramki. Ona będzie zawsze krzywa, wykrzywiona, te drzwiczki będą krzywe, a wszystko chodzi o to, żeby było prosto. Więc kupno takich ścisków to moim zdaniem jest debilizm, ale są też suwnice. W Anglii mam suwnice, no i one kleiłem tam stół <clears throat> nimi itp. itd. No one są fajne, aczkolwiek z aluminium zrobione, to też na długo nie starczają takie suwnice. Są też żeliwne, metalowe, tyle że trzeba rury dokupić takie jakieś od wody, które kiedyś były żeliwne. One takie dosyć mocno wytrzymałe są. Tyle, że teraz są czasy, kiedy ciężko dostać takie rury. <clears throat> No, <clears throat> to nie mniejsza z tym. Chodzi o to, że będę używać właśnie tych ścisków sobie dalej.
I podcinałem te zabezpieczenia tutaj. Zobaczcie, będę mógł ściągnąć tą część i ona będzie tutaj zamocowana. Zrobię jakie dziury oczywiście w konstrukcji z belek. Będą takie przytrzymywane, <clears throat> będą dziury, w które będą wtopione te właśnie ściski do tego momentu. I proszę Was, będą one ściskały <clears throat> całą tą ramkę, matrycę. I później jak będę chciał użyć, to po prostu sobie tylko je wezmę tutaj, naciągnę. I od razu, żeby nie było, bo może wiadomo, każdy ścisk może być inny i może później nie pasować, oznaczmy sobie. Tutaj dwie te zrobiłem dwie kreski i to dwie kreski to będzie znaczyć, że to jest komplet. No, to, że będą wypadać te ściski, to dla mnie nie robi <clears throat> żadnej różnicy, bo one i tak są, na przykład będą wisieć w tej pozycji tutaj i nigdy nie spadnie. A jak wyleci na przykład ten element, no to przecież można go włożyć. No ale zobaczcie, ramka się sprawuje. <clears throat> Najtańsza piła. Nawet mało kto sobie wyobraża, że taką piłą można cuda działać. Zobaczcie, nawet taką belkę 6x8 przekrajam z każdej strony. Widzicie, najpierw jedną część, a później drugą część. Odwracam belkę i pozyskuję nawet takie szerokie deski. Nawet potrafię wyciąć, zobaczcie, to jest wycięte z tego. O, potrafię wyciąć takie deski, zobaczcie, nawet równe. O? Da się, da się, a już nie mówię, że mniejsze. Tak samo pozyskiwałem z takich belek, o, tylko że tą węższą stronę przycinałem i pozyskałem właśnie wszystkie te, o, deski. To są elementy właśnie wycięte tą piłą z takich belek. Także, a tu są testy mojego bagnetu. Ostrzyłem i patrzyłem, czy działa. No i działa, jak widać. Można drzewa rąbać bagnetem od <clears throat> AK-47. Dobra. No i tutaj mam takie elementy pozostałe. Rzucam to wszystko sobie tutaj. Znaczy nawet takie zrzynki. No. Ja jestem ambitnym człowiekiem, to zawsze coś z tego jeszcze zrobię. Jeszcze zobaczycie, jakie fajne rzeczy. I też nadmienię tutaj talent mojej córki 8-letniej. Zobaczcie, co potrafi zrobić z odpadów.
Zdolne dziecko. Maluje też ładnie, muszę sztalugę właśnie zrobić. Przykładam się już tyle czasu do tej roboty, ale w końcu zrobię. Dobra, więc upiłowałem elementy. Potrzebuję wyciąć jeszcze raz, dwa, trzy takie kątóweczki, by tutaj uzupełnić to miejsce. Ale zanim to zrobię, najpierw skręcę na równo obramowanie, <clears throat> czyli te skrajne wszystkie elementy tego <clears throat> przyrządu, który będzie służyć do klejenia ramek, drzwiczek i czegokolwiek. Więc najpierw to skręcam i później będę wiedzieć, na jaki wymiar przyciąć te trzy ostatnie elementy. Później przytwierdzę tą płytę, <clears throat> która, jak widzicie, sama składa się z dwóch części. Najlepiej jakby się z jednej składała. Z drugiej strony też mogłaby to być, można by było to zrobić z samych kantówek bez dodawania tej płyty, ale ja dodam tą płytę, bo zawsze to jest stabilniej. Będzie to służyć jako blat, równy blat, bo to wszystko będzie wystabilizowane. Więc skręcam to i za chwilę zobaczycie, jak to wyszło i dotnę te elementy. Później zrobię, przytnę elementy, które będą formą tej ramki. <clears throat> Będą oczywiście przykręcone, przytwierdzone z kątem prostym. I tutaj elementy pozyskiwane ze ścisków do ściskania. Dobre. Hejo, sweetie. Hejo. Nie bój się.